Cześć, tutaj Robert z Domu Pachnącego Żywicą. Dzisiaj wykorzystam sobie ten oto przedmiot, a wykorzystam go do posiania ogórków. Ogórków, bakłażana, no i kilku innych warzyw, które wymagają szczególnego traktowania. One po prostu mają bardzo delikatny system korzeniowy, nie nadają się do pikowania, do przesadzania. Dlatego no chyba już każdy wie, co to jest. To jest część wytłoczki do jajek. Dlatego korzystam z niej, że można tutaj posadzić, znaczy posadzić, posiać, potem rozciąć, oddzielić poszczególne sadzonki i wsadzić je razem z tą papierową doniczką do ziemi. Pewnie, że są wielodoniczki plastikowe, może są wygodniejsze, ale wytłoczka jest za darmo. Poza tym nie trzeba później tych sadzonek wybijać. Wystarczy taką wielodoniczkę papierową rozciąć i wsadzić do ziemi. I w jakiś sposób też się wzbogaci, bo ponoć dżdżownice bardzo lubią celulozę. Tak więc zmieniam położenie kamery i zaczynam siew ogórków. Część wytłoczki mam już przygotowaną. Standardowa, o, zasłoniłem sobie światło. Standardowa mieszanka ziemi mojej tutaj na działce, trochę piachu, trochę odkwaszonego torfu. Nie wiem jak wy, ale ja podlewam takie roślinki spryskiwaczem, więc tutaj nie ma problemu z przemakaniem. Nie ma problemu z przemakaniem, po prostu są podlewane tylko od góry. Poza tym ten papier jest na tyle sztywny, że nie rozmoknie. Te wytłaczanki, które są z no, takie opakowania na 10 jajek, na 10 sztuk jajek, one są troszeczkę głębsze, więc powiedzmy, że są lepsze pod tym względem. Natomiast tak naprawdę tym też wiele nie brakuje. No i ogórek gruntowy pod tytułem Aladdin F1 zostanie posiany.
Kiedyś dawałem po dwa nasiona, w tej chwili daję po jednym, dlatego że z reguły i tak kiełkowały oba nasionka i tak musiałem później wyrzucać jedną roślinę. W ogóle w ubiegłym roku siałem pomidory, chyba nie pomidory, ogórki na 3 razy, dlatego że no, zjadały je ślimaki i były sadzonki bardzo późno. Ale w zasadzie to i tak wiele nie zmieniło, bo ogórków było cała masa. No i ta ziemia pod wpływem wody po prostu sobie delikatnie osiądzie i otuli tego ogóreczka. Proszę bardzo, sprawa załatwiona. Polecam ten sposób, naprawdę wygodny. No i tak samo będę sadził sobie arbuzy, tak samo będę sadził sobie melona i inne warzywa, które, no i owoce, które wymagają, jak mówiłem, delikatniejszego traktowania. Pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.